Wiem, że przyjdzie taki dzień, w którym wszyscy się spotkamy. Na najwyższej górze, gdzieś, wolni między różnicami. Przytulimy się do serca z wielką mocą i czułością. Bez pamięci czasu, miejsca, znów staniemy się jednością. Odkryjemy sobie wszechświat, pełen prawdy i mądrości, by na zawsze w nim zamieszkać, w zrozumieniu i miłości.